I'm ready, I'm ready, I'm ready.
Siemaneczko, z tej strony DoubleAs i po raz ponowny, bo już próbuję ten vlog nakręcić pięć razy, ale już co chwilę failuję, co w czymś, co chwilę failuję, nie wiem dlaczego. Ale w tym vlogu będzie taki szybki vlog, więc pierwsze z, z tych rzeczy to jest na tysiąc subów ym, postanowiłem zrobić, jaki byście chcieli challenge, więc komentować challenge, jaki byście chcieli zobaczyć na tysiąc subów. Jeszcze raz powtarzam, tysiąc subów. Ale challenge zrobię pod warunkiem, że ten challenge mnie nie zabije. Nie wydam na niego majątku, bo sam kasy nie mam, bo jestem o, bez kasiasty. Nie wyląduję przez niego w szpitalu. A dalej to możecie komentować pod spodem, jakie challenge ode mnie chcecie zrobić. Możecie poprosić na przykład, żebym zrobił z kolegą albo coś, nie wiem. Aha, zajebałem w stół. Druga rzecz to jest, że za niedługo będę jechał do Polski, więc będzie wielki vlog. Tak będę jechał, nie leciał. Będę jechał przez, znaczy przez Londyn do Francji, do Holandii, przez Niemczech i do Polski, więc będzie długi vlog, więc przez ten okres czasu nie, w ogóle nie będzie, bo będę montował ten filmik na bieżąco. Później następna rzecz, to jest następną rzeczą, że będę kontynuował serię z Next Genu. Nawet chyba ją zobaczycie już dwa dni po tym vlogu. Będzie, będą trzy filmiki w tygodniu, więc nie liczcie na więcej, bo ja teraz to strasznie dużo dostaję prac domowych, inne takie duperele. Później będzie jeszcze do montowania i z Next Genu, inne takie, tak rzucam tą książką, bo chcę ją zniszczyć jak najszybciej. Mój kolega Olaf i mój kuzyn Adrian chcieli razem ze mną zrobić dużo filmików z piłki nożnej, więc będą, będzie dużo filmików z piłki nagrywanej. Oby przygotujcie się na wycisk w piłce nożnej, bo będzie fajnie, będzie zabawa, będzie super. Tutaj będziemy kończyć nasz filmik, nasz vlog, więc no, jak to jest. Jeśli wam się spodobał filmik, to skomentujcie, subskrybujcie i trzymajcie się. Na razie, hej, baba.